Fotograficzny program bez nazwy, Paweł Duma, spotykamy się ponownie w studio. Czas na omówienie kolejnego akcesorium, które służy do ukierunkowywania światła, modyfikacji światła. Oczywiście, ja mając lampę błyskową, musimy coś założyć na nią, żeby to światło w jakiś sposób opanować. Takimi podstawowymi elementami do modyfikacji światła są tak zwane czasze, inaczej potocznie nazywane garnkami. I tu mam taką czaszę, która jest już no, bardziej <laughs> rozbudowana, można powiedzieć. Po prostu jest większa i też ma inny kąt rozsyłu. Jeżeli ja ją sobie założę na lampę błyskową i ukierunkuję, to co się dzieje z tym światłem tutaj, to jest im większa czasza, tym więcej wewnętrznych odbić. Im węższa czasza, tym bardziej ukierunkowane światło. Proszę zwrócić uwagę, że to światło nie ma szans rozchodzić się gdzieś tam na boki, czyli pewnym snopem światła oświetlamy obiekt główny. Żeby zobaczyć efekty w studio fotograficznym, bo jak widzicie, tutaj wcale nie trzeba pracować przy wygaszonym świetle. Oczywiście gdybyśmy chcieli przy tym świetle pilotującym zobaczyć efekty, musielibyśmy wyłączyć wszystkie światła w studio. I wtedy widzimy, no, summa summarum to, co wyjdzie na zdjęciu. Natomiast jeżeli y, mamy odrobinę wyobraźni i światłomierz, y, to w takim razie możemy y, zobaczyć oczami wyobraźni to, co będzie na zdjęciu. Teraz proszę popatrzeć. Ja w tej chwili dokonam pomiaru światła, tak żeby zobaczyć, y, jak wygląda oświetlenie tutaj na ludku. Mam przysłonę dwadzieścia dwa i pół i tutaj też dwadzieścia dwa i pół mniej więcej. Ja sobie tutaj delikatnie tylko zmodyfikuję to światło. I teraz tak, ja zmniejszę moc lampy tak, żeby zejść do przysłony dwadzieścia dwa, czyli muszę to zrobić o siedem dziesiątych, mniej więcej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Robię test i sprawdzamy sobie pomiar światła, czy to zmniejszenie mocy lampy mi tutaj coś daje. Daje jak najbardziej, mam tyle, ile chciałem. E, oczywiście te wszystkie czynności, które dodatkowo wykonuję, szukajcie w innych odcinkach naszego programu. Każda z tych czynności jest osobno, tak samo jak i pomiar światła pokazana. E, I teraz tak, co mi daje jeszcze takie oświetlenie? Wielkość czaszy wpływa też na ilość światła, którą dociera do obiektu. Jeżeli czasza jest bardziej ukierunkowana, jest wydłużona, mniej światła rozejdzie się po bokach, tym więcej światła dotrze też do obiektu. Twarde światło tworzące nam ostre cienie, czarne cienie tworzące fakturę, czyli pokazujące fakturę. To wszystko to jest cechy charakterystyczne. Ja w tej chwili przejdę, żeby zrobić zdjęcie, czyli przy mojej przysłonie dwadzieścia dwa ja naciskam spust, wyświetlam sobie i mam, mam pokazane to zdjęcie. I teraz to, co widać na tym zdjęciu, ono się powinno Wam w tej chwili wyświetlić, to jest Kwestia to, co się dzieje z cieniem, tu warto sobie porównać też z innymi czaszami, które omawiamy w pozostałych odcinkach. Mianowicie to, co się dzieje na krawędziach, krawędziach cieni. Mianowicie te krawędzie, w zależności od rodzaju czaszy, będą albo ostrzejsze, albo bardziej rozmyte, czy wręcz, wręcz nawet takie zwielokrotnione. Tak naprawdę takie efekty powstają dzięki wewnętrznym odbiciom tutaj wewnątrz czaszy. I możemy to wykorzystać ewentualnie, jeżeli fotografujemy bez cieni, to cienie nas nie obchodzą, a uzyskujemy w ten sposób więcej światła w danym punkcie. Dzięki temu możemy pokazać w jakimś małym obszarze fakturę. Możemy oświetlić jakiś niewielki przedmiot, ale, albo obszar, ale właśnie ostrym światłem, które będzie dawało mocną yy, światłocień, mocne czarne, czarne cienie, jeżeli nie będziemy stosowali żadnych odbić. Tak wygląda garnek, takie efekty daje, jak widać na zdjęciu na pojedynczym przedmiocie. Yy, Jeżeli chcecie poeksperymentować, po prostu poróbcie sobie zdjęcia, pofotografujcie różne rzeczy takim garnkiem, a wtedy zobaczycie, jakie daje to efekty. Dzięki, zapraszam do kolejnych odcinków.